Hej, witajcie drodzy widzowie, Arykot dwieście sześćdziesiąt pięć, zapraszam na stanowisko. Dzisiaj mecz Villarrealu z Real Madrid na E A Sport F C dwadzieścia pięć przed nami, więc o dwudziestej pierwszej to spotkanie. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania. Ceramice. Później zainstaluję E A Sport dwadzieścia sześć. Ale nie, na razie odinstaluję. No, spróbujemy zainst-, spróbuję zainstalować i kiedyś może się uruchomi, a na razie nie uruchamia się jak powinno, więc ze starej gry E A Sport F C dwadzieścia pięć jeszcze póki się tam nie uruchomi. Nie wiem, co zrobili. Nawet matka nie jest.
Za chwilę staną przed sobą dwa zespoły wielkiej klasy. Czekamy na pierwszy gwizdek. Zapraszamy na Estadio de la Ceramica.
Ceramikę. Czekajcie, a
Witamy Państwa z Estadio de la Ceramica z Villarreal. Czas na wspólne oglądanie rywalizacji, która sprawdzi umiejętności obu zespołów. Dziś dla Państwa mecz komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
czekajcie, coś się tak trochę.
Wiele osób ostrzyło sobie zęby na dzisiejszy mecz hiszpańskiej La Liga E A Sports. Villarreal mierzy się z Realem Madryt.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę, że to będzie pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują na pełni swoich umiejętności.
Sanchez.
Już wiemy, jakim składem rozpocznie ten mecz Villarreal. Spodziewam się agresywnego pressingu na całej długości boiska.
Dokładnie. Zobaczymy, jak na to zareagują rywale, bo będą mieli kilka opcji. Albo zaczną grać długą piłkę do napastników na ścianę lub dobieg, albo spróbują rozgrywać z bramkarzem, a to bardzo ryzykowny wybór. Cała linia obrony musi mieć niezłą technikę i pewnie się czuć z piłką przy nodze.
No i widzimy teraz wyjściową jedenastkę Borussi na to spotkanie. Między słupkami Courtois, dalej Rodrigo oraz Vinicius Junior zagrają jako boczni pomocnicy, a na pozycji napastnika Mbappé.
No to jedziemy.
Rusza więc pierwsza połowa.
Jeszcze tego do swoich piłkarzy, swoich kolegów z drużyny z T S I.
Okej.
Wysoko zdobyła się obrona Walencji. Przed obroną tego przeciwnika Espanyolu piłka zagrana w szesnastkę.
Traci tę piłkę bez faulu.
Tym razem z udanym interwencją w obronie Pepe.
Uwaga, wychodzi sam na sam.
Każyna.
To jeszcze nie koniec. I jest gol!
Tylko Mnóstwo klasa.
Tylko tyle zatrzymały dzisiejsze zaloty.
Lucas Tylko asysta, ale też mnóstwo istotnych zachowań także na własnej połowie tego
No, ta akcja pokazuje, że orientacja w defensywie u nich leży.
Espanyolu.
Przez chwilę bramka zyskała przewagę liczebną. Bez szans na wyrównanie. Z drugiej strony gratulacje dla drużyny przeciwnej za świetny zmysł w ataku.
Nieskuteczna próba utrzymania piłki. Real Madryt dostaje rzut wolny. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra Decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Już teraz Alejandro Fernandez zaprasza piłkarzy obu drużyn.
Świetnie się teraz zachował. Przerwał groźną akcję.
Chwilę odpocząć, kilkanaście minut początek drugiej połowy. Pierwsza dla Walencji. Po
Gerard Moreno.
I jego Espanyol gra po prostu słabo. Jeżeli przegrywał z Barceloną czy Gironą, to grał znacznie lepiej, a dziś przegrywa wprost zasłużenie i nie ma żadnych wymówek na wynik drużyna Manolo.
Odbił jak z podręcznika. Brawo.
Więc zobaczymy, co zmieni trener Relacji Walencji Social, a my nawet
Próbuje indywidualnej akcji. Coś z tego wyniknie. Bellingham. Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Vinicius dośrodkowuje z bocznego.
Precyzją gry. Beyond Stars napędzany przez Microsoft miliony punktów
Co za blok! Brawo!
Halo, ręka tam była w polu karnym, mi pilnuje.
Nową perspektywę naszych
Teraz Trybuton Drapić.
Sponsor.
Tak! Piłka w bramce! Odskakują rywalom. Mają już dwa gole przewagi.
Sponsorem programu był Dystrybutor zegarków i biżuterii męskiej Ostrowi.
Sponsorem programu była firma Oshee, producent napojów z
Dobra. To będzie chyba szybciej niż bym miał przerabiać.
Ależ pięknie zepsuł zanim formacja
No i tak będę przerabiał, nie? To znaczy wrzucę to na pewno do przeróbek. Ale wrzucę to sobie na komp i na przeróbkę. E A Sport będziemy nagrywali komórką z mikrofonem,
Wyjście, ale bez faulu.
a Roblox będziemy nagrywali
Zagrożenie pożegnane przez linię obrony.
mm, e, przez Game Bar. O tak.
No proszę, praca na siłowni nie idzie na marne. Nie tym razem. Strata. Posuwają się do przodu. Mają tylko lewą stronę.
No, wreszcie się ogarnęło.
Okazja, jak marzenie. No i piłka druga w siatce po jego uderzeniu. Ile radości
Tak się robi z Villarreal.
Piłka pokazuje, że od początku wiedział, jak
No wiadomo, usunąłem tych, których miałem z Rayo i będziemy ich tworzyć na nowo, jak będzie potrzeba. No to zaraz sobie
Formacja tylko co zrobi. Trzeba nerwów przestać, żeby nie
No.
Nie wiem, zobaczymy. Nie, przed meczem z Rayo to ogarniamy sobie, bo pousuwamy tych zawodników, których żeśmy potworzyli do tego, a później sobie będziemy tak będziemy zmieniać, tworzyć.
Muriel.
Jak teraz będzie Rayo, to stworzymy tych z Rayo, których usunęliśmy.
Może być groźnie.
Nie pamiętam, kogo tam usunąłem z tych stworzonych zawodników, a których będziemy potrzebowali.
Słusznie interweniuje i wybija piłkę. Piłka poza boiskiem, na chwilę wrzuca.
Chociaż może spróbuję Rayo nagrać z tym, z E A Sports F C dwadzieścia sześć. Spróbujemy. A, dobra, to kiedy jest Rayo? Może się ogarnie, poczekajcie, spróbuję uruchomić i najwyżej będzie wywalało, to będziemy powtarzać jeszcze raz.
Już jest groźny.
No, poczekajcie, moment. Nie, no nie, Moreno, jakiego...
Skuteczne wykończenie.
A nie, to nie Moreno, dobra, czekajcie. No to ma potrzeb był. Mhm. A ja Rayo Vallecano jeszcze nie ogarniałem.
Mamy więc trzy do jednego.
No czekaj, to sobie ogarniemy po prostu. Dobra, to ogarniamy Rayo po prostu. Na tym w razie czego, ale...
Kylian Mbappé. Teraz, czy dobrze to wykończy? Co tu się dzieje? Trzy gole przewagi. Powoli wyglądają
Hmm. Dobra, to Rayo ogarnę. Chociaż nie. Wiecie, będę spróbuję, spróbuję ogarnąć na tym, na E A Sports F C dwadzieścia sześć, zainstaluję potem. I spróbuję, żeby się jak będzie wywalało do pulpitu, to będziemy próbować do skutku, aż nagramy, aż się ten nie wywali podczas meczu i tak dalej.
Ręce
Będzie pewno wywalało podczas meczu, ale dobra, spróbujemy ogarnąć nie do skutku.
Nic nie widać. Sam ogarnąłem. A ja tylko poleciłem ochronę szyb i
Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Wychodzi na pozycję. Jeszcze jest groźnie. Jest kolejna bramka. Powiększają przewagę do czterech goli.
Nowy Peugeot trzysta osiem. Nadchodzi czas trwa. Teraz nowy Peugeot trzysta osiem.
Dobra. A jutro sobie normalnie karierę pociśniemy. Nie wiem, czy zawodnika. No, zmienimy sobie, urozmaicimy sobie zawod, karierę zawodnika jutro pociśniemy. Lecha Poznań, Arkadiusza Kota, czyli tak, nie wiem, co to za mecz jest, ale zaraz piszę, żeby zapamiętać jutro. dwudziesty piąty jutro, tak. dwudziesty, bo dzisiaj jest dwudziesty czwarty, to jutro dwudziesty piąty. Tak, tak.
zero jeden dwadzieścia sześć. Kariera zawodnika Lecha Poznań Arkadiusza Kota. Nie wiem, jaki to mecz będzie, ale to wpisałem, żeby nie zapomnieć. Zobaczę zaraz zresztą. I w poniedziałek kariera menedżerska. O. Bo zrobimy nawet sobie plan dnia. Wiecie, sobie plan sobie zrobię. Kiedy co nagrywać. Nie no, nie. Dobra, nieważne.
Uwaga, to sam na sam. Gol!
Dobra.
To oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka w to spotkanie. Kapitan na dyspozycja i skuteczność
Czekajcie, gdzie ja to mam?
dwa.
A, tu, tu jest na małej karteczce. Gdzieś sobie przeczytaj. Chociaż może coś. O, albo inaczej, to z tego zeszytu, to ja sobie
To
tu sobie zrobię planer.
Zawodnik zrobili bardzo tutaj można piłkę obok bramkarza.
Co to idzie?
Zawodnik takiej klasy nie marnuje tego typu.
Będzie się taki jeszcze.
Oto
Przepraszam, muszę zapauzować, idę do toalety. Że tak powiem.
Podstawowy budulec włosów. A efekt zobaczysz już po czterech tygodniach.
Już wracam, poczekajcie, może coś sobie znaleźć. O, wezmę sobie tu notes. O.
Zabieramy swoje codzienne wyzwania.
Jeszcze na, na to jako baner. Gdzieś znaleźć. O, były są wolne kartki też. Okej, dobra. Czy, czekajcie. Tak. Więc tak. Co robimy to na cały tydzień nagrywek. Gdzie to ja mam?
Możecie zaoszczędzić nawet kilkaset złotych.
I gdzie ja mam kurwa długopis znowu? A, oczywiście nie się.
Tanio ubezpieczyć
Super, znowu. Eee, gdzieś po długopis. Się.
Renault Symbioz
Gdzie znajdę długopis, to się... Gdzie on spadł? Gdzie spadł długopis? Ten przekręcę. Gdzie spadł długopis? To ja nie mam. Dobra, mamy drugi. Znajdę długopis, znalazłem jeden. Dobra, mam nadzieję, że więc tak. Znajdę trudno, drugi piszę. Proszę, piszę. I tak, poniedziałki. Słabo piszę, no niestety. Poniedziałki. Kariera menadżerska Arkadiusza Kotnowskiego. Real Madryt, sezon pierwszy, zróbmy sobie poniedziałki. Wybaczcie, jeszcze sobie tak rozkminię z wami we wtorki. Kariera zawodnika Lecha Poznań Arkadiusza Kota.
Tutaj wpisujemy wszędzie plus Roblox, bo Robloxa też gram. Plus Roblox. Na pewno cały tydzień będzie z Robloxa też. Jak no nie, cały tydzień nie. To, więc zróbmy tak. Od poniedziałku napiszę sobie tak, do piątku, do niedzieli. Na pewno Roblox. To wpiszę sobie tak, Roblox jako dodatkowy odcinek i w środy. Nie wiem, w środę co zrobić. Czwartek też nie wiem, zaraz piątek to
Some players seem to defy the odds.
piątek,
Microsoft A I analyzes millions of data points, shot angle, defender positioning, and distance from goal
sobotę. A może zrobić, poczekaj, jedną klamrę i zrobić kariera menadżerska.
every magic with Beyond Stats, powered by Microsoft Copilot.
Chyba, że danego dnia będzie e,
Oczekiwanie na drugą połowę na Estadio Mestalla. Na razie jeden do zera dla Los Ches. To jest oczywiście smutna wiadomość dla sympatyków
chyba, że będzie po prostu i, i, jakiś inny mecz i niedzielę też, dobra. Zróbmy w niedzielę też. No, to kariera menadżerska już mamy, to będzie po prostu kariera menadżerska, może dany, dany mecz jakiś inny będzie, to wtedy się będziemy zamieniać. Dobra, nie, wstępny plan taki jest. No shit. Gdzie jest tamten długopis? Gdzieś mi tu miałem go w ręku, gdzieś się uciekł. Czekajcie, muszę poszukać długopisu. Dobra, kupię sobie. Dobra, czekajcie, a mam jakiś inny niebieski? A, tu jest, dobra, mam. Teraz znalazłem. Czyli dobra. Gdzie?
Ja mam tu, a tu jest taki notesik. O, no, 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 szukam takiego notesika. Zrozumieli w takim razie, już wiem. Planer, czyli tak. Poniedziałki, wtorki, środa, czwartek, piątek,
Jednego zawodnika z teoretycznie Tarrega, Diakhaby, a także Jose Gaja.
sobota.
Nawet w kadrze meczowej trener Carlos Corberan, ale mimo wszystko naprawdę dobrze powstrzymywali piłkarze Espanyolu gracze Walencji. Chopete, Chopete Chopete radzili sobie naprawdę dobrze.
Kariera zawodnika.
Chopete śpi dobrze i czekał
Lecha Arkadiusza Kotnowskiego. Może w poniedziałki Premier, nie, Premier League nie.
stałego w defensywie.
W poniedziałki nie, to też jest kariera menadżerska Arkadiusza Kotnowskiego.
Grać rozegrać swoją piłkę,
Real Madryt sezon pierwszy. I tutaj kariera menedżerska sezon pierwszy, chyba że będzie
chyba źle trafił, skoro ale tutaj Kukulejczyk
Liga Mistrzów, czy tam wtedy nie będzie po prostu, wtedy dany dzień nie będzie, ee,
Jak ten pierwszej połowie
ee, żeby, żeby nie było. Wtedy nie będzie ten.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu.
I zaraz zobaczymy. W razie czego to w dwóch częściach to wrzucę. Będę, nie, po prostu nie będę przerywał. Jak się przerwie nagrywanie w dwóch częściach się nagra, to się wrzucę w dwóch częściach.
Rozległ się gwizdek, ruszamy.
Byle nagrać i mieć to z głowy.
Druga połowa tego spotkania.
rywalizacja na Mestalla. Kilkanaście szesnaście drużyna to same remisy.
Błąd, stracona piłka.
O, no proszę Państwa, do Mbappé, Mbappé,
Uwaga, Mbappé dobiega do piłki.
Mbappé.
Uwaga, dalej groźnie. Co, mili Państwo? To był błąd bramkarza. Można oskarżyć bramkarza. Rozbijają dwa na trzy. Rzadko się zdarza taka dominacja.
W tym sezonie Pere Milla zdobywał sporo bramek po takich naprawdę ekwilibrystycznych, cudownych strzałach.
Dobra, mamy.
To była ładna akcja, ale po prostu karygodne błędy w defensywie i pozwolenie na zyskanie przewagi liczebnej. Jak można tak zostawić bez krycia własną bramkę? Oj, będą to rozpamiętywać.
Gerard Moreno.
Trzymał piłkę na boisku.
Naprawdę udana interwencja.
Przede wszystkim chciał wybić od bramki zagrożenie.
Uwaga, będzie szansa bramkowa. Wciąż może być ciekawie. Zrobił to! Trzeci raz umieszcza piłkę w siatce.
Podwójny hat.
Faktycznie, kiedy jest w takim gazie, jest wprost nie do zatrzymania.
Zawodnik ciągle wypożyczony do Realu.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością rozgrywa sam obronę. Niby prosta sytuacja, ale wykończyć też trzeba umieć.
Ależ strzela. Oczekuje czegoś lepszego Valencia teraz Carlos Duro.
Tym razem udaje się to bez problemu i mamy skuteczne wykończenie piekielnym strzałem, po którym nie ma co powiedzieć.
Gracze Malagi Luis Suarez nie grają wielkiego meczu, ale mimo wszystko są aktywniejsi. Podejmują więcej prób dribblingu, to przede wszystkim drużyny.
O, i to był książkowy odbiór piłki.
Faulowania w pierwszej ręki tej sytuacji, ale walczyli wychodową piłkę. Znów domaganie się przewinienia w Valencia Loco Duro przegrał po prostu walkę o piłkę z Carlosem Romero. Mało było też Carlosa Romero w pierwszej połowie, ale pod jej koniec, w końcówce pierwszej części Romero pokazywał już przebłyski swojego talentu, a teraz próbował rzucać na pole karne, ale znów dobrze interweniuje Vázquez.
Dani Parejo. Teraz zagrana piłka. Jest szansa, uderza. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Niepotrzebna strata i może być groźnie. Poprzeczka, bramkarz musi mieć trochę szczęścia.
Pole karne, teraz Nico Gonzalez podtrzymany, dwadzieścia metrów do bramki. Z tego miejsca trzeba uderzać. Może teraz
I piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Las Palmas będzie w stanie poważnie odwrócić Leciejewskiego w na razie mało czasu, a bramkarz często wyręczany też przez kolegów defensywy.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś groźba.
Chciał strzelać w tej sytuacji Murto Gonzalez, ale bardzo dobrze interweniował przed momentem.
Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką.
Chciał strzelać w sytuacji Murto, ale przesadził tą interwencją Gonzalez raz jeszcze.
Jak to rozegrać? Jest okazja do kontry.
Przytrzymywany za koszulkę był delikatnie w tej sytuacji przez rywala. Murto Gonzalez zdecydował się do podłożyć do strzału.
Wciąż są przy piłce, ale rywale